Witajcie, witajcie. W tej chwili jestem w Puszczy Niepołomickiej. Staram się zebrać jakieś grzyby na wystawę. Co prawda wystawa jest w sobotę. Trudno będzie, żeby takie piękne grzybówki zachować, czy też te, które tu widzicie, maślanki wiązkowe, no ale spróbuję. A nuż może młodsze owocniki da się zachować i jakoś przetrwają podróż daleką. Moi drodzy, zobaczcie, jaki piękny ozorek dębowy. Oczywiście nie mogę go wziąć na wystawę, bo to jest grzyb pod ochroną, ale możecie sobie go poglądać z każdej strony. Tak wygląda od góry, tak od dołu. Jakby się go przekroiło, to byłby miał taki, no, wątrobowy kolor, ale nie będziemy go kroić, bo to jest grzyb pod ochroną. Porobiłem zdjęcia i to wystarczy. Szkoda, to byłby piękny okaz na wystawę, ale żeby takiego grzybka pozyskać, to trzeba mieć zgodę. A ja takowej nie mam, więc on tu zostanie sobie w tym miejscu aż do starości. Widzicie, jaki piękny? Zobaczcie, królestwo grzybów nadrzewnych. Próchnice krótkotrzonkowe. Ten ma wyjątkowo ciekawy kształt. Zobaczcie, jak on wygląda. Sąsiadujący też z nim. Tu są purchawki chropowate. Jedziemy dalej. Widzicie próchnilce. Tutaj stare purchawki. A tutaj też wiadomo jaki grzybek. Straszne bogactwo grzybów nadrzewnych. Tego grzybka wezmę na wystawę. Jak widzicie, cieszy się dużym powodzeniem ślimaków. Prawie go już od góry zjadają. Jaki to grzyb, to mogłoby być na zagadkę. Jest olbrzymiej wielkości. Zobaczcie. Taki wielki. Myślę, że się zmieści do koszyka. Zobaczcie żółciaka siarkowego. Taki wielki. Oczywiście nie nadaje się do jedzenia, bo jest zbyt stary. No ale kawałek na wystawę grzybów, to raczej będzie przydatny. Tu jest starszy owocnik. Także przepiękny owocnik żółciaka siarkowego. To jajo sromotnika bezwstydnego też wezmę na wystawę. Zobaczcie, jakie wielkie ono będzie pewnie niedługo wystrzeliwać, także trzeba będzie wsadzić do słoika, żeby smrodu nie narobiło w samochodzie. Jest strasznie delikatne. Zobaczcie, tu kolejne ozorki dębowe. Tu jeden taki duży, tu jest taki malutki na wywróconym starym dębie. Ozorki dębowe oczywiście na wystawę grzybów nie mogą pojechać, bo to są grzyby pod ochroną. I kolejne ozorki dębowe. Zobaczcie, jakich jest dużo. Trzy. Trzy piękne ozorki dębowe. A tu zobaczcie, co mamy za niespodziankę. Lakownice lśniące. Też grzyby pod ochroną. Kolejny grzybek, który pójdzie na wystawę. Jedna z koralówek. Trzy owocniczki. Zobaczcie, muchomor cytrynowy pójdzie na wystawę. One są dosyć trwałe. Myślę, że do soboty wytrzyma. Wyjątkowo ładny okaz. Muchomor cytrynowy. A tu chcę Wam pokazać miejsce, w którym zawsze spotykałem. O, jaka niespodzianka. Fajnie, że znalazłem tego grzybka. Słuchajcie, to jest gąska siarkowa. Śmierdzi siarką jak diabli, widzicie? Żółta, poczekaj. No, śmierdzi oczywiście, bo musi wszystko wygląda, że to jest ona. Także gąska siarkowa, super. Cieszę się, będzie przynajmniej jedna na wystawie, chyba że ktoś znajdzie więcej. A tu chciałem Wam pokazać miejsce, w którym zawsze zbierałem podgrzybki czerwonawe, ale słuchajcie, oprócz tutaj jakiejś mleczai nic nie ma. W tym miejscu, gdzie one rosną, a najczęściej jest największa wilgoć, no to stoi woda, także cała grzybnia jest zalana. Tu się normalnie przechodziło suchą stopą, a w tej chwili widzicie, jak wygląda Puszcza Niepołomicka. Jedno wielkie jezioro. Także niestety w tym roku to podgrzybków czerwonawych to tu nie będzie.
Grzybnia musi się odbudować, regenerować. Na razie jest utopiona. Kolejny grzybek do koszyczka. Nie wiem, czy przetrwa, no, ale jest bardzo ładny owocnik, młody. Jaki, no to się pewnie domyślacie. Jak nie, to zapraszam na wystawę, tam będzie opisany. I do koszyczka. Szedłem do tego miejsca, bo mi zależało znaleźć muchomory zielonawe, jadowite. Jak się okazuje, miałem nosa, one mnie nie zawiodły. Są co prawda rachityczne i nie wiem, jak się utrzymają do wystawy grzybów. Tego ślimak niestety troszeczkę podjadł, ale zobaczcie, muchomory zielonawe. Wezmę je, a nuż się jakoś przetrwają. Tu jest tak samo jeden, może gdzieś dalej znajdę ładniejsze. Te grzybki pójdą na wystawę. No pasowałby taki ładny, gruby, no ale lubi się to, co się ma. Także zobaczymy, może jakoś dotrwają do soboty, chyba że znajdę tu gdzieś ładniejsze owocniki, bo tutaj zawsze rosły. Zobaczcie, jakiego pięknego muchomora zielonawego znalazłem. Myślę, że ten może dotrwa do wystawy. Jest przepiękny. A tu jest jeszcze drugi, mniejszy. Zobaczcie, coś pięknego. Tam widzę jeszcze jakieś ciekawe grzyby. Zobaczymy, co to jest. Także jestem happy. Nie, no słuchajcie. Zobaczcie, ile muchomorów zielonawych. Tu jaki piękny. Tu następny. Także myślę, że któreś z nich przetrwają. Patrzcie się, ile tutaj jest. Tu ktoś przewrócił. Tu też jest przewrócony. Tu jest taki piękny, olbrzymi. Także jestem zadowolony. Mam piękne muchomory zielonawe na wystawę. Zobaczcie, ile ich jest. Masa. Wezmę te młodsze. Także moja miejscówka mnie nie zawiodła. Patrzcie się, jakie piękne muchomory zielonawe, śmiertelnie trujące. Tymi muchomorami się ci biedni Afgańczycy zatruli. Także teraz ja będę zbierał, żeby pokazać, żeby się inni nie zatruli. Także zbieramy. Śmiertelnie trujący muchomor zielonawy. Zobaczcie, wyraźna pochwa. Fajnie tutaj woda stoi w tej pochwie. Widzicie, jaki olbrzymi. Taki jeden to byłby pewnie w stanie dwie osoby zabić. A on pójdzie sobie na wystawę. Delikatnie do koszyczka. Zobaczcie, ile ja już ich mam.
No ale tak to jest, że czasami przetrwa jakiś nieszczególny. Także te grzybki pojadą na wystawę grzybów w Żarach. Czekajcie, tutaj jest jeszcze jedno takie maleństwo. O, też go wezmę. No te to już są takie strasznie herlawe, także niech sobie zostaną. Oby nikt ich nie zebrał jako gąski na przykład. Nie gąski, czy gołąbki zielonawe. O, tu jest jeszcze jeden. Zobaczcie, jak się do pochwy dobrał ślimak. Widzicie? Także te śmiertelnie trujące muchomory zbierają też. Jedzą ślimaki, ale dla ludzi one są śmiertelnie trujące. Idę, bo pora już wracać. Chyba że znajdę coś ciekawego, to jeszcze raz Wam pokażę. Jeżeli Was interesują te filmy, subskrybujcie mój kanał. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.